Cześć, witam Was na kanale Marco Polska Piłka. Jak wiecie, dzisiaj transmitowałem dla Was spotkanie pomiędzy Startem Bogdanowice a Pograniczem Mokrym. Byliśmy na meczu w Mokrym, na meczu wyjazdowym Startu Bogdanowice. <clears throat> Start miał tam trudne warunki do gry, tym bardziej, że nie było kilku naprawdę ważnych dla tej drużyny, dla naszej drużyny zawodników. Nie było na przykład Artura Białka z powodu pracy. Z powodu pracy wypadł nam też Kacper Kindrat. <clears throat> I naprawdę i też to, że jednak w Mokrym naprawdę jest ciężko walczyć, to też nie jest jakaś słaba drużyna. Pomimo tego Start podjął tam walkę. Pierwsza połowa częściej do głosu dochodzili gospodarze, ale naprawdę dzisiaj dzięki i trzeba tutaj zwrócić uwagę i podziękować Tomaszowi Podgórskiemu za dzisiejszy mecz. Świetnie się spisywał bramkarz bogdanowickiego Startu. Oczywiście też cała drużyna starała się, walczyła, nie odpuszczała ani na moment. No a druga połowa już była nieco lepsza. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 0-0. W drugiej połowie do głosu doszli jeszcze raz goście. Zdobyli pierwszą bramkę na 1-0, ale później zaatakował Start, zaczął grać troszkę odważniej, dokładniej przede wszystkim, bo jeśli chodzi o odwagę, to może jej nie brakowało. Tyle, że no, był to mecz trudnej walki. I po ładnej bramce Damian Grądowski wyrównał na 1-1. Gospodarze jednak się nie poddawali, zaatakowali ponownie kilka razy groźnie, co mógł, to robił Tomek Podgórski w bramce, aby nie dać sobie strzelić gola, no ale wpadła druga bramka dla drużyny z Mokrego. No i kiedy się już wydawało, że jest po meczu w doliczonym czasie gry, bo ta druga bramka dla Pogranicza też wpadła w doliczonym czasie gry. Kiedy wydawało się, że już jest po meczu, że naprawdę za chwileczkę ten sędzia zakończy mecz i jeszcze ostatnim rzutem na taśmie, ostatnim takim atakiem popisała się drużyna Startu i Wiesław Szymański przepięknym uderzeniem z daleka pokonał bramkarza z Mokrego i wywiózł Start stamtąd bardzo dobry remis 2-2.
Tak jak mówię, tak jak wspominałem, mecz walki, mecz twardy, zresztą Mokre słynie z takiej twardej, agresywnej gry, ale dzisiaj w Starcie też nikt nogi absolutnie nie odstawiał. Zdarzały się oczywiście momenty lepsze lub gorsze, ale tak to w futbolu bywa. Ważne, że Start, czyli popularna Bogdanka, wywiozła z tego trudnego, naprawdę trudnego terenu jedno oczko. Można być z tego zadowolonym, no i z tego, że zespół pokazał też charakter, walcząc do końca, nie dość, że z przeciwnościami, o których wspominałem, czyli właśnie o absencji kilku czołowych zawodników tej drużyny, to jeszcze dołożył do tego, właśnie pokazał charakter, a więc gratulacje dla całej drużyny, gratulacje tutaj <clears throat> za to spotkanie. A za chwileczkę dowiecie się, co przygotowałem dla Was w kulisach przedmeczowych. Tam też znajdziecie króciutki wywiad z Mateuszem Burkowskim, napastnikiem bogdanowickiego Startu. A oczywiście na transmisji mogliście zobaczyć wywiad w przerwie z Tomaszem Podgórskim, bramkarzem, który dzisiaj naprawdę bronił bardzo, bardzo dobrze.
Jesteśmy na meczu pomiędzy Startem Bogdanowice a drużyną Pogranicza Mokrego. Tutaj czekamy na razie na rozpoczęcie. Drużyny się rozgrzewają. Mówię, ciekawego. Dzień dobry, panie Mateuszu.
Dzień dobry, panie Marku.
I jak pan uważa, jak będzie dzisiaj wyglądało to spotkanie? Będzie ciężko, co?
Będzie ciężko, ale się nie poddajemy. Walczymy zawsze do końca. Wynik wynikiem, ale będziemy dobrej myśli.
Tak, widzicie, tak wypowiedział się Mateusz i miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. Start w końcu jest trzecią siłą w tej drużynie, w B-klasie, więc mamy nadzieję, że wszystko się nam poukłada. Tutaj jeszcze <coughs> możemy pooglądać Tomasza Podgórskiego, Przemysława naszego tutaj. Dupie. Już, już idę, już. Tutaj jeszcze Leszczyńskiego. Tak prezentują się zawodnicy Pogranicza Mokrego. Białe koszulki, niebieskie spodenki. A tak wygląda ten obiekt położony w szczerym polu. Jak zwykle zawsze tutaj wiaterek wieje, ale i tak dzisiaj ta murawa jest w miarę dobrze przygotowana.
Tutaj drużyna Startu Bogdanowice, pierwsza jedenastka. Dzisiaj jest 13, mamy dwóch rezerwowych. W rezerwie będzie Przemysław Sawicki i Wiesław Szymański, drugi bramkarz. A tak na razie panowie tutaj rozmawiają na temat tego, co czeka ich w spotkaniu. Ustalają sobie wspólnie założenia taktyczne na ten mecz. Zobaczymy, jak ten mecz będzie się układał. Start ostatnio nie miał rewelacyjnych wyników, zwycięstwo, no ale walkowerem z Egiptem Krzyżowice i zwycięstwo i porażka z drużyną Walnika Lewice. Zobaczymy, jak będzie w dniu dzisiejszym. Tak wyglądają piłkarze Mokrego, których możecie poobserwować na tym materiale. Kibiców, jak widzicie, zbyt sporo nie ma, a więc tutaj ławka rezerwowych a my czekamy do godziny 16:30.